Często gdy nagrywam filmy z jakichś takich właśnie miejsc jak to, strumyk, las, czy nad rzeką, ludzie się pytają: wujas, gdzie są takie miejsca? <laughs> Wtedy się bardzo śmieję, bo to jest tak naprawdę przy takiej głównej, ruchliwej ulicy. U mnie na jednym z osiedli, na przykład ta, ten strumyczek, bardzo czysty, zimny. I dzisiaj właśnie chciałem o tym trochę pogadać. To co, czołóweczka, bez mikrofonu, mam nadzieję, że słyszycie, będę mówił głośnie. Klikajcie tam gdzieś subskrypcję na dole, gdzieś trzeba kliknąć. Komentujcie, dzięki, że jesteście. Lecimy z tematem. Bang! No to hej, kochany człowiek. O, trochę się zapadam. Witam cię, wujas Porada ze strumyku. <laughs> Tak jak już mówiłem na samym początku, gdzie są te cudowne miejsca? <laughs> Właśnie dzisiaj chciałem zrobić taką analogię, że te cudowne miejsca i ci cudowni ludzie wcale nie muszą być na najdalszym zakątku świata, nie muszą być w jakichś specjalnych miejscach, tylko to jest koło nas. Hmm, tylko tak, czemu ja tego w ogóle całe życie nie zauważałem, że Bydgoszcz jest takim pięknym miastem, że ma tyle fajnych strumyków, że w ogóle ta rzeka i... i... Dlaczego tego nie zauważałem? <laughs> Powód był banalnie prosty. Ja cały czas gdzieś się spieszyłem. <laughs> A tak naprawdę ja się nigdzie nie spieszyłem. Ja po prostu zapierdalałem i uciekałem przed sobą. I w tym pędzie tak naprawdę, jadąc, nie wiem, z punktu A do punktu B, nigdy nie miałem czasu, żeby przystanąć, żeby zobaczyć ślimaka, żeby zobaczyć, hej, tu chyba płynie jakaś rzeczka, jakiś strumień. Ja przejeżdżałem tędy setki razy. Ja nigdy nie myślałem, że tu jest w ogóle coś tak pięknego tak naprawdę. E, dlaczego tak było? Tak jak mówię, ja ciągle gdzieś uciekałem. Ja ciągle się gdzieś spieszyłem.
Oczywiście ja to nazywałem, że oj, teraz muszę zrobić to, tamto, na odpoczynek przyjdzie czas i takie ciągłe pierdolety powtarzałem. Hm. <clears throat> Tylko pytanie, po co ja się tak, tak męczyłem, że musiałem potem odpoczywać, ładować baterię. <coughs> Mam trochę kaszel. W sumie ktoś powiedział, że to jest bardzo kiepski pomysł chodzić w tym stroju. Ale to już dobra, to nie dzisiaj o tym. A! Jest dużo kamieni. E, dobra, wracając do tego głównego wątku, o którym chciałem wam powiedzieć. Zatrzymaj się, drogi człowieku, mój widzu kochany, sympatyczny, zresztą mówię to do was, tak naprawdę mówię do siebie. Warto się po prostu zatrzymać, wziąć głęboki oddech i zacząć działać z tym, co się ma. <laughs> Nie ciągle poprawiać, kurde, ciągle dążyć do tego, żeby mieć więcej kasy, ciągle dążyć, żeby mieć fajniejszą figurę. Wcale nie znaczy, że nie możecie mieć więcej kasy, bo możecie mieć więcej kasy. E, możecie mieć fajniejszą figurę, możecie szybciej biegać i tak dalej, i tak dalej. Tylko jeśli to będzie tym celem, czyli to sławetne, że ten, o, ten cel i tak dalej, to nie będziecie mieli w ogóle radości z tej drogi. Ja zachęcam was do posiadania radości z tej właśnie drogi. Jak się człowiek zatrzyma, człowiek, jak się Adam zatrzyma, to może zobaczyć cudowne miejsca, a nie tylko koło nich przemykać. Nie jestem w stanie wtedy zobaczyć, że moje życie to naprawdę zajebiste, kurde, doświadczenie, kurde. Mogę wtedy podziwiać to, co mnie otacza, nawiązywać nowe relacje, nowe kontakty. Zobaczyć, że tylu cudownych ludzi mnie otacza, że a, mogę ich spotkać w tramwaju, w sklepie, cholera wie, gdzie tam jeszcze. Dobrze zacząć ze sobą rozmawiać. Dobra, to teraz ze sobą trochę porozmawiam, a w sumie jak do was gadam, to też rozmawiam ze sobą. Życzę wam dobrych myśli na swój temat i zachęcam do zatrzymania się i do zobaczenia, gdzie jesteście, co dobrego was otacza. Czy to, co wam, co was otacza, wam zagraża? Jeśli tak, to dlaczego jesteście dalej w tym samym miejscu? Dlaczego dalej tkwicie w takim związku? Dlaczego chodzicie do pracy, którą nienawidzicie? Dlaczego? Dlaczego nie zaczniecie inaczej żyć? Czego się tak naprawdę boicie? Cześć!